Hej, witajcie moi drodzy. Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Superb, Superb. I problem z wiązką. Problem z wiązką. Jest tutaj urwana, popękana wiązka. Spróbujemy się z nią dzisiaj zabawić. W dzisiejszym odcinku w sumie cały temat przećwiczymy, jak wymienić te przewody, jak je tu polutować, w jaki sposób to rozmontować, zamontować, zabezpieczyć, jak się do tego dostać i tak dalej. To odcinek typowo techniczny. Nie wiem, jaki długi wyjdzie. Jaki wyjdzie, taki wyjdzie. Słuchajcie, żeby dobrać się do tej gumy, to jest pierwszy typ tej gumy. Może potem Wam pokażę, jak wygląda nowa wersja. Ja do dzisiaj nie wiem, jak tą gumę dobrze zdemontować. Czy ten, ten y, cycek naciskać, czy ten cycek podnosić. Jest to no, nieokreślone, bo on w środku, nawet jak tu naciskamy, to jest tak sztywne i tak, tak, tak gównianie wykonane, że jak tutaj co, coś robimy, to ta, tam jest taka łapka zapięta do góry, nie? I ją trzeba dać w dół. No i wiecie co, no. O, teraz mi zeszło, no bo ja już to ruszałem, więc, więc ja wiem. Ale tu jest ta łapka, która jest tu. I ją trzeba na dół. No to jak ją trzeba na dół, no to teoretycznie to trzeba podnieść. Ale podnoszenie nic nie daje. Z mojego doświadczenia jest, yy, wynika, że najlepiej tutaj nacisnąć znowu. Też się chowa, no więc no, nowa wersja nie ma w ogóle tych tutaj wycięć, które są, takie wycięcia tutaj, tutaj na dole, tylko jest jeden element i jego delikatnie naciskamy i cała łapka się chowa. A tu jest taka stara wersja. Wyciągamy wtyczkę. Jak się wyciąga wtyczkę? O tak. Ten pomarańczowy wichajster, pomarańczowa łapka na dół i wtyczkę mamy. Zachęcam Was, moi drodzy, do obejrzenia odcinka, który był niedawno, na temat teorii tego, co w tej wtyczce jest podłączone. Jakie siedzą przewody, dokąd idą, jakie mają kolory, jak je znaleźć na schematach, które są które, bo pytanie było o, o rozpiskę czegoś takiego. No nie ma rozpiski, jest po prostu to rozrzucone na wielu schematach. Jest tu ten film, macie tutaj do niego link, w opisie też. No i patrzcie, co tam się dzieje. Jest popękane kilka rzeczy. O, to Wam przybliżę. Jest pęknięty przewód od głównego zasilania. Idzie do, do wypieprzenia. Jest pęknięty przewód zielony, osobny. To jest przewód, moi drodzy, od kana. Od lina bardziej, to jest od lina, czyli te, ten przewód jest połączony z tylnymi drzwiami. Tutaj nie działają tylne drzwi w ogóle.
I tam jeszcze kilka innych jest pękniętych, których tutaj Wam nie zbliżę. Od poduszek jest pęknięty. Tych na przykład zmieniać nie trzeba będzie, bo są dłuższe. Widzicie, wszystkie, które są dłuższe, na przykład te trzy, te trzy to są chyba, jak mi się wydaje, moi drodzy, to są do Kessie, do klamki. Czy tutaj jest bezkluczykowy, nie wiem. Spójrzcie sobie na tamten film, tam jest wszystko rozpisane, co, który przewód, w jakim kolorze, w którym pinie i za co odpowiada. Jak się do tego dobrać dalej? Dalej. Zasłaniałem? Czy nie zasłaniałem? Nie wiem. Chyba zasłaniałem. No w każdym razie tak to wygląda. Dużo ich pękniętych nie ma. Ale żeby to naprawić, kupa jest opinii takich, że w tym miejscu lutować. Nie, w tym miejscu się nie lutuje, zresztą ta, ta, tam nie złapiesz do, do tego, bo, bo, bo jest z-, urwany gdzieś tam w środku głęboko. No więc żeby się do tego dobrać i tak trzeba, i tak trzeba to wyciągać. Jak to wyciągamy? Pierwszy temat, który jest do zrobienia, to jest wykręcenie tego. Tu mamy Torxa, tu mamy S P Line'a takiego dużego. Tam mamy dwa Torxy. Wykręcamy ten ogranicznik. Chlap, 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 chlap. I mamy dziurę zwolnioną taką, bo bez niej tej wtyczki na tą stronę i tej wiązki nie przeniesiemy. Dobra. Kolejnym krokiem, kolejnym krokiem jest to, zdjęcie tej, tej puszki, no bo tutaj ten ogranicznik wchodzi, nie? Tu jest ta, on się tutaj tak chowa, zaraz zobaczycie. Zresztą były filmy o tym, natomiast no, no dzisiaj zrobimy naprawę tej wiązki. Zobaczymy, czy wszystkie, czy nie wszystkie. Może kilka tylko wymienimy. Na pewno ten, na pewno dwa główne zasilające trzeba, bo jak tam się robi zwarcie, a tu jest napięcie stałe przed zapłonem, to jest lipa. Słuchajcie, teraz tak. To jak zdjąć? Są dwa sposoby. Albo tam wewnątrz wklikujemy, bo to jest zwykła trytka, tylko zapięta na y, tym zatrzasku drzwiowym. Nie próbujcie tego wyciągać, bo to na siłę wyjmiecie, tylko że połamią się te łapki, co tam w środku siedzą i to będzie wam latać. A takie coś kosztuje z dziesięć złotych. Po co? To jest zwykła trytka. I można ją rozblokować. Tu ciach i tu ciach. Ale jest to metoda, no fajna, bo zapniecie w oryginale. Będzie wyglądało super fajnie jak oryginał. Natomiast kłopot jest taki, Ech, niech ja tam się wbiję. Trzeba się wbić w, o, w środek trytki pomiędzy zapadkę a, a pasek ten zębaty. Idziesz czy nie idziesz? O. No i jest. Tylko problemem jest to, że potem trzeba to zapiąć. O ile na przykład tutaj jeszcze jesteście w stanie wcelować, to jest to, to, jest to taka, taka zabawa głupiego na przykład w tym miejscu. Bo w tym miejscu nie ma jak podejść. Jest to, no i moim zdaniem bez sensu. Też kiedyś to robiłem, zapinałem na tych oryginałach. Nie, robimy to tak. Moi drodzy, robimy tak. Też szkoda czasu. Robimy tak. Tego przeklikujemy na tą stronę. Tak. I tutaj tak. O. I co zrobimy dalej tutaj? W to, w to miejsce przygotowałem sobie, w to miejsce wchodzi maleńka trytka. No, wejdź. Czy w tą stronę? Bardziej w tą, bo tam jest ten ząbek, nie? O. Maleńka trytka i my to sobie tu zapinamy tak jak było. Szkoda czasu, naprawdę. Musimy uwolnić tą wiązkę tu. Tą wiązkę tu. O. I już mamy ruch tam. To wpychamy do środka. No, to nie jest tak hop siup. Najfajniej jest to wepchać do środka, jak będziemy mieli zdjęte to. Jak zdjąć to? To, moi drodzy, moi drodzy, na gorąco lecimy. To lecimy na gorąco. Tu więcej nic nie trzeba dalej robić. Tylko, tylko dotąd, bo tu, tutaj gdzieś wychodzi miejsce łączenia. Łączenie zawsze robimy po stronie zewnętrznej drzwi. Nie tam w środku, gdzie jest woda, tylko po tej. Opalara, rękawice, bo będzie to bardzo gorące. I jedziemy, jedziemy. Trzeba to dookoła odkleić. To jest, to jest na tym kleju tutaj. I tak, jak najmniej, moi drodzy, jak najmniej dotykamy łapskami. Bo tam, gdzie dotkniecie paluchem, będzie się, yy, no brud się momentalnie przyklei do tego gorącego i, i się wam nie będzie potem tutaj kleić. Jednorazowo można to, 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 to zrobić. Na drugi raz, trzeci to już, to już nie, nie zda egzaminu. trzy T zero osiem sześć osiem trzy dziewięć pięć A. Dam wam tu cenę tego, tego gówna, bo to jest normalnie z folią. Jak macie to w oryginale nowe, no to jest, nie? No ale postarajmy się to, to uratować. Timelapse i lecimy.
No i mamy. Mamy to. Teraz Wam pokażę. Dotknąłem nasadą rękawiczki, nie? Nie palcami, chciałem, no bo śrubokrętem nie jest tak do końca fajnie. Śrubokrętem nie jest tak do końca fajnie. I tutaj, tu jest klej, a tutaj przez chwilę przytrzymałem rękawicą, nie? Widzicie? I tutaj się już, tutaj się już nie chce kleić. To, to jest wszędzie klejące. No to jedno miejsce, w którym zaczynacie. Bo śrubokrętem, jak będziecie jechać do końca, to Wam się będzie robić takie coś. Takie brzydkie. Także w jednym miejscu brzydkie, byleby podejść. No a tutaj to miejsce można zawsze taśmą tutaj do, do, dokleić mocną i chociaż o to, to miejsce dotknąłem. Okej.
Torx trzydzieści. Dwa razy tutaj. Dwa razy Torx trzydzieści. A tu S P Line dziesiątka. Jak ciężko idzie. I jak to mamy, to wyciągamy cały mechanizm ogranicznika drzwiowego, bo nie wsadzimy tam łapska. Słuchajcie, bo nie wsadzimy tutaj ręki. No to jest tylko taki, taki elemencik. A w środku jest ogranicznik. Ja nawet nigdy nie zaglądałem, co tam w środku jest. Ech, jeden wielki brud tam jest. Brudne. No i mamy teraz dostęp do wiązki. Tutaj ładnie ją widać. I teraz tak. Moi drodzy, raz, dwa, trzy. Weszła. No i teraz troszkę zabawy. Najfajniej by było teraz tą całą wtyczkę rozpinować. Jak macie schematy, a mówię, wróćcie do mojego ostatniego filmu, tam jest pełna rozpiska, gdzie idzie który pin. Czy to drzwi te, czy to drzwi po stronie pasażera, czy w innych autach z naszej grupy, zaczynając od Polo, Ibizy, Fabii dwójki i pokrewnych, wszystkich Volkswagenów jak lecą, Seatów, Skud, wszystkich Skud, oprócz Octavii dwójki. Octavia dwójka ma tutaj trzy wtyczki, pojedyncze, znaczy, no, no trzy wtyczki, nie jedną dużą, tylko trzy wtyczki. Kto podpowie, dla, dla, dlaczego tak jest, że Octavia ma inaczej. Ale da się to wyjąć, przeszarpując się przez tą szynę od szyby. No natomiast do zabawy dalszej, teraz jest to tu wy, wy, wygodnie, natomiast do zabawy dalszej, żeby to tu przepuścić przez ten przepust gumowy i tu, i tu, i tu, to trzeba to wszystko rozkręcić z tej gumy, nie? No bo tu dalej nic nie, nie, nie zrobicie. No i zobaczmy, co jest pourywane. To widać tutaj? Widać, to Wam zbliżę. Patrzcie, pęknięte są, urwane nie, ale pęknięte są tak. Dwa przewody od poduszki. Te dwa skręcone to jest ten czujnik od poduchy. Urwany jest ten lin.
Pęknięta jest masa. Dobrze, że to tutaj się nigdzie nie zwierało. Zobaczcie, jak pęknięte. Te dwa są pęknięte do wymiany. No, one są połamane. Główna, główne zasilanie jest pęknięte. No i dalej na przykład te, które szły tak fajnie, luźniutko. Zobaczcie. No petarda. No nic z nimi się nie dzieje, no. A te, które szły tak ciasno, mocno związane, to są rozwalone. Głośniki. Głośniki w całości. Głośniki są w całości. Te trzy są w całości. Magistrala w całości. Dwa zasilania do wywalenia. Poduszki, pomimo że są też w miarę luźne, takie no, tak jak cię mogę luźne, no ale do wywalenia nie mogą być takie spękane. No i ten szary to jest, tu jest lusterko fotochrom? Jest, no to tu jeszcze fotochrom idzie. Na którychś przewodach idzie fotochrom. Chyba że tu nie ma Kesji. Ej, ta klamka jest bez Kesji, to to nie jest Kesji. Te trzy to nie jest Kesji. To te trzy to będzie też kolory jak Kesji. Raz, dwa, trzy, ale to nie jest Kesji. To jest w takim razie, e, no ten też jest króciutki. To wszystkie by trzeba było po prostu wyrównać je do długości takiej, jak mają te trzy. I, i już. Co robimy teraz? No niestety, ale rozwalamy to. To, tu jest taka, taka, taki kawałek takiej grubszej wiązki, takiego oplotu, który chroni, wiecie, przed czym? Przed przetarciem o tą, o tą listwę od drzwi, od szyby. Więc trzeba to, tego się pozbyć. Potem można to założyć oczywiście, nie? To jest taki gruby kawałek taśmy. Potem go za, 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 zaczepiamy. On się kleił nie będzie, no ale początek i koniec jego ściskamy taśmą. Bo tego tutaj po prostu nie przepchacie, nie? A naprawić trzeba to tutaj w tym miejscu. No i, no i, i oprócz tego cały ten kabelek trzeba wytegować. To już się, to już się kruszy, także to, to damy zaraz na nowo. Nie wiem, gdzie jest początek, nie wiem, gdzie jest koniec. Słuchajcie, trzeba to no, rozpieprzyć delikatnie, żeby nie, nie, nie pociąć przewodów, chociaż tak większość pójdzie do wymiany, nie?
Jak mamy, mamy obrane, słuchajcie, taki patent Wam dam, bo to się strasznie ciężko tu rusza. Dajcie odrobinę jakiegoś smaru silikonowego, czy jakiegokolwiek, przejedźcie po tych przewodach, im nic nie będzie, wręcz nawet się natłuszczą i tak dalej. I teraz nasze gumki będą chodzić sobie mięciutko, nie? To też o, w taki sposób. I teraz tak, żeby nie wymieniać wszystkich, słuchajcie, tych nie wymieniam, tego szarego, no, szary, patrzcie, jest z nimi tak ładnie. Kany, pokażę Wam, co zrobię z kanami, żeby ich nie wymieniać. Z głośnikami też nie będziemy wymieniać, także do wymiany mamy pięć przewodów. Zróbmy to tak. Żeby nie wymieniać głośników, bo to jest bardzo ciasno splecione. Słuchajcie, porozplatamy je odrobinkę, nic im nie będzie. Tu widać, co ja robię? Widać. Tak, blokadę zdejmujemy. I teraz jeden z głośników wyjmijmy sobie. Cyk. To jest ten ostatni. Zapamiętujemy, gdzie był, żeby nie było. No i z dwa obroty. Dwa obroty robimy. Nic mu nie będzie. Jak ktoś powie, że o, rozplótł. No dobrze, uwierzcie mi, nic nie będzie. Jak chcesz, nie rozplataj, wymieniaj wszystkie. Krzykacz jeden z drugim. No. Te piny trzeba po wyjęciu. Jak ktoś robi innym sposobem, niech robi innym. Przecież ja nie mam nic przeciw, ja nic nikomu nie każę. Rozginamy skrzydełka, żeby się ładnie zaczepiły. Aha, bo miałem wyjmak wsadzony. Klik, jest ok. I są dłuższe. Nie ma najmniejszego problemu. Można je sobie tam troszkę rozpleść, a tutaj spleść. O. Nic im nie się nie stanie. Kan. No tak samo zróbmy z kanem. Też powiedzą, o, kan rozplata, nie będzie działać. To się okaże, czy będzie, czy nie będzie. Ja powiem Wam, że będzie.
No, no, tylko teraz minus tego spryskania tym preparatem jest taki, że jest to śliskie. Klik. Kan wyciągamy. Raz, dwa obroty robimy i, i będzie gitara. Będzie odrobinę dłuższe. Cyk i cyk. Te dwa mamy wsadzone. Kan tam troszkę rozpleciemy tam i spleciemy trochę rzadziej. Niczemu to nie zaszkodzi, uwierzcie mi. Spleciony, spleciony. Jak się kany dokładało, to w niejednym aucie, słuchajcie, to nie były zawsze splecione i to jeszcze tak, dobra. Tak to idzie. Ta klapka się zapina tak. Patrzcie, jakie to luźne się zrobiło. Ten szary jest taki. Ten szary jest taki, bo on idzie na sam koniec tutaj. Wiadomo, im wyżej, tym, tym, tym jest luźniej, nie? A ta wiązka będzie przychodziła tak. Widać to? Widać. Ta, ta, ta wiązka przychodzi tak, w tą stronę, nie? Jak w tą, no to wiadomo, że długości znowu te, ten jest najdłuższy tu. Ale idzie tak. No jeszcze zastanawiam się nad tym szarym. Mam, mam przygotowany szary. No ale wiecie co? Zobaczcie. No natomiast te są uszkodzone i te bezwzględnie należy wymienić. I robimy to tak. Mam tu przygotowane przewody, przy czym ten zielony, żeby mi się nie pomylił, to tu zrobię małego druta i daję go fioletowy, tak jak jest te, tam z tamtej strony wtyczki, yy, czyli od strony gniazda, od strony samochodu, on jest fioletowo tam, no fioletowy. Kolory fioletowe to jest zazwyczaj lin w samochodzie, fioletowo-żółty, fioletowo, fioletowy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj był ten zielony, raz, dwa, trzy, cztery, tutaj. O, zapięło się? Nie. Wyłaź. Jak nie chce wyjść, to pomóżcie sobie czymś takim. I tu wsadzamy fioletowy. O tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tylko pamiętajcie, w które miejsce, bo to czeski błąd i potem są kłopoty. Dwa, trzy, cztery. Ori klik. Yy, tak. Te dwa to są poduszki, no pęknięte, nie? Wymieniamy. To już timelapsik polecimy.
Słuchajcie, no i mamy. To jest szary, niepotrzebny, bo mamy go wydłużonego, chociaż nie, no jest długi. Reszta sprawdzona, nie ma żadnego naj-, najmniejszego pęknięcia, więc nie ma potrzeby yy, wymiany. Idą tyle, zobaczcie, idą tyle, tyle, tyle i wychodzą tyle na drugą stronę, więc jest, spotkamy się gdzieś tutaj. I tu w tym miejscu robimy łączenia. No tylko teraz czeka nas zabawa. To przewody są takie miękkie. Skąd to wziąć? No jest pełno zestawów naprawczych do kupienia. Nie musicie całego tutaj tego zestawu wymieniać, bo to też nie ma, nie, nie ma potrzeby. To możemy zablokować wtyczkę i teraz trzeba przepchać na tą stronę. One są takie miękkie, więc nie jest to hop siup i ja je zrobię patentem.